Chciałam Wam serdecznie przedstawić naszego wspaniałego gościa, Jana Lucka. Tak, może Jana powiesz nam o swoim projekcie w Polsce.
Tak, jak najbardziej. Witam serdecznie. Nazywam się Jana Lucka. Jestem dyrektorem konkursu dla kobiet mocy, kobiet sukcesu, Lady Biznesu, Missus Poland International. Jestem przedstawicielem amerykańskiego brandu. To jest legendarny projekt skierowany dla dojrzałych kobiet, które osiągnęły swój sukces i chcieliby głośno mówić o siebie w ramach prestiżowego projektu. Główny pokaz jest Business Lady Pokaz i jest możliwość reprezentacji siebie jako marki osobistą. A, oczywiście można powiedzieć o swojej firmie, o działalności, o swoim sukcesie. W ogóle my nie mamy a, pokazów w strojach kąpielowych, bo to jest projekt dla kobiet biznesu, ale mamy fitness wear presentation, bo kobieta dojrzała, kobieta biznesu musi dbać o siebie, bo to jest propo, propagowanie um, sportu i zdrowego sposobu życia.
Jak to się stało, że, jak to się stało, że um, ten projekt realizujesz w Polsce? Mogłabyś w kilku zdaniach powiedzieć?
Tak. A, chciałabym powiedzieć, że w tej branży pracuję siedem lat. Jestem przedstawicielem amerykańskiego brandu w Polsce i w Ukrainie. Ten projekt dla e, ukraińskich kobiet prowadziłam z wielkimi sukcesami siedem lat. No i cieszę się, że teraz mam możliwość robić ten projekt dla polskich kobiet, żeby każda mogła prezentować siebie, lecieć do góry i oczywiście główny prezent to jest um, możliwość prezentacji Polsce w Stanach Zjednoczonych, bo kobieta, która wygraje, um, otrzyma koronę oraz tytuł honorowy, prestiżowy Missus Poland International, leci do Stanów i w gronie wspaniałych kobiet może reprezentować nie tylko siebie, nie tylko swój sukces i biznes, a jeszcze i swój kraj.
A taka kobieta jak ja, która zaczyna w biznesie swoją pracę i prezentację swojej marki, czy mogłabym być też Twoim gościem na tej gali?
Oczywiście tak, bo e, serdecznie zapraszam wszystkich e, na galę. E, planujemy kolejną galę, drugą edycję w kwietniu, osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i też planujemy robić galę na wysokim poziomie. To chętnie zapraszam wziąć udział i być gościem prestiżowego projektu Missus Poland International.